Cześć, witam. Na tym kole będziemy rozlosować pięć opcji, z których wy wybierzecie jedną w ankiecie zatytułowanej Wynik z ankiety na jutro. W tej kategorii wy będziecie wybierać jedną z pięciu opcji. Tak. Do tej kategorii wynik z ankiety. Więc trzeba wylosować pięć opcji. Mogłem ja sam wybrać, ale dzisiaj pozwolę, żeby to koło za mnie wybrało. I tak, mamy pierwszą Klukirię. No to jeżeli ktoś już chce Klukirię zaznaczyć, no to może się przygotować, że to będzie zaznaczał. Drugie Takomiya dwa, dobra. Ja sobie może już to do ankiety pokopiuję. Albo to mogę zrobić po, po odcinku. No, znaczy po losowaniu. To jest druga opcja, trzecia. Jak, jak się powtórzy, to zmieniam, nie? Żebyś nie, żebyś... Okej, Chizeria czy Klukiria? Chizeria to go. Jakby była Klukiria to go, no to dwa razy tej samej opcji nie dałbym do ankiety. No. Mogę dwa razy tą samą opcję dać w ciągu dnia, ale nie do ankiety. Tak to, to, to ma znaczenie, którą opcję wybierzecie, nie? <laughs> Kubka Kyria H D. To jest czwarta opcja i mam nadzieję, że teraz wypadnie coś, co nie jest papasem. Byłoby fajnie. Ale jak będzie papas, no to papas. No dobra. Widać, że Klukiria. Ale Klukiri, no nie wpiszę dwa razy. No, jak losuję te losy do ankiety, to pierwszy raz mi się wylosowały dwa te same losy z pięciu. Więc ja tą Klukirię wymieniam na... Yy, wymieniam na Swords and Sandals Immortals. Tak. Na tą opcję wymieniam Klukirię, bo dwa razy Klukirię przecież do ankiety nie wpiszę. I takie, i to są, i to jest pięć losów z tego koła. Z czego czwarty, piąty los był zmieniony przeze mnie. Mo-, mogę też robić tak, że jak się coś, jak się powtórzy losowanie, czyli jak się losuje jeszcze raz ta sama opcja, to po prostu jeszcze raz kołem zakręcę, albo po prostu sam wybiorę. Tym dzisiaj wybrałem samodzielnie, ale in-, w innym przypadku mogę też zrobić drugie losowanie i, i po prostu tą drugą opcję przygarnąć, nie tą, co się powtórzyła. Dobra, no to do zobaczenia w odcinkach. Cześć. I, i, i to w tym odcinku, który wy wybierzecie w ankiecie oraz w tych odcinkach, w tych odcinkach, które są zaplanowane.